Tu nie nagrywać filmów, jak Elunia tak pięknie leży. One wszystkie w ogóle <laughs> są takie zaspane w tej chwili. Nawet sroczka w swojej klateczce jest zaspana. Tylko mamuńka nie jest zaspana, bo jest głodna okropnie po prostu. O, zjadłaby konia z kopytami. Cześć, słoneczko. Cześć, Feluś. Tu też dzieciaki zaspane, bo to ciotka o nietypowej godzinie przyszła. Wstawać, śledzie, bączki. Może już troszeczkę sobie pochodzi sroczulka. Wiesz, to kochany. Dzień dobry, chodźcie, chodźcie, odjedziemy, żeby tu otworzyć. Chodź, sroczunieczko. Ja ciebie wezmę. Chcesz wyjść? Moja kochana, też spałaś. Ciotka tak przeżywa, to okropnie. Tak przeżywa. Nie może się niczym cieszyć, wiesz, kochany Feluniu? Tak. Bo to nie będzie dwa dni. To są niestety tygodnie. Żadna kość się nie zrasta w dwa dni, prawda, kochanie? No takie moje słoneczko, kochane, śliczne. Uważaj, bączuszka, bo spadniesz. Tak, mamuśka. Wszystkie jesteście takie słodkie, takie dobre kotki. Takie kochane. I tak się wszystko dobrze układało, nie? O, a co wy tak, Meluśka? Taka jesteś zaśpana? Meluńka, też dajesz piątkę? Daj piąteczkę. No daj, no daj mi piąteczkę. Ty taka jesteś pioniuszka. Jesteście troszkę zdruzgotane chyba tą całą sytuacją. Sroczulko moja. Czekaj, przepraszam, weźmiemy tą dziewczynę tu. Przesuniemy tu. O, i teraz otworzymy. Sroczuleczko, jak tam twoja nóżeńka? Spałaś też? Chodź, kochanie, możesz wyjść troszkę, mogę, możesz. Troszkę czasami musisz wyjść, oczko masz smutne, nie? Pewno, że kotek przeżywa takie rzeczy. Nie wie, o co chodzi. A tu całe rodzeństwo pilnuje. Pójdziesz do sroczki? Zobacz, pójdź sobie, odwiedź ją troszkę. Widzisz? Tak. Tak. Jest u ciebie, maluńka. A co ty tu masz? Ach, żebra, tak? Ciotka już, co ten kot tu ma? Oj rany, o Boże, coś twardego. <laughs> A to żeberka takie po prostu delikatne. Ty, ty, ty. No myje się ptaszynka nasza, nie zjadła obiadku. O, druga ptaszynka też się myje. Obiadku nie zjadła. I tak to. Tak? Ty oko kochana Elusia. Eluśka moja kochana, Elunia. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Elunia kochana, fajnie w miseczce? Ulubiona miseczka. Musimy kupić więcej takich wag, żeby było dużo miseczek. <laughs> Patrzcie, tutaj też jak pięknie, jak cudnie. Leluś i kaweczka. Cudowne kituńki. Cudowne. No, a tutaj gwiazdeczka myje nóżkę. O, myje nóżkę i nawet obgryza swoją nóżkę. O, tak. <laughs> Też piękne są dziewczyneczki, piękne. Oj, czekaj, kochanie. Wiesz co, Nelka, jak chcesz zjeść, to masz tutaj. No, bo nie zjadła sroczka, to możesz ty zjeść. Sroczce damy coś innego. <laughs> Takich jeszcze, słuchajcie, nie widziałam. One po prostu mają porę spania, bo ja przyszłam do nich nadprogramowo. Zazwyczaj o tej porze nie ma mnie tutaj i one są po prostu <laughs> zaspane. Tylko jeden łobuz mi tutaj tą sukienkę całkiem zniszczy. Całkowicie. Tak? No ty pięknotko nasza śliczna. O, o. Mm. Nie mam serca jej zabierać. Jak będzie za mocno, to zabiorę. Musi troszeczkę też przez chwilę poczuć rodzeństwo. <laughs> Co wy robicie, głuptaki? Wy głuptaki. Takie serduszko z was. Ti. Ti, ti, ti. Posiedzę sobie chwilkę u nich, żeby miały troszkę weselej, to znaczy sroczka.